Cześć moi drodzy, witajcie ponownie na kanale Sielska Krata. Jesteśmy już po świętach. Mam nadzieję, że wszystkie wasze marzenia się spełniły, dostaliście wymarzone prezenty, jesteście najedzeni. Dzikuś, możesz to zostawić. Znowu mam pomocnika, jak widzicie, Jadziunka mi pomaga. Tak? Ale tam, zobacz, tam będziesz się widzieć. Widzisz? Tak? No. Przepraszam Was bardzo, ale tutaj mój mały pomocnik mi bardzo pomaga. Więc mam nadzieję, że wszystkie Wasze marzenia się spełniły, że dostaliście wymarzone prezenty, że spędziliście te święta spokojnie, w rodzinnej atmosferze, że znaleźliście ten swój czas, ten spokój taki. Jadziuniu, możemy mówić? <clears throat> Ale dobrze, słuchajcie, zostawmy już te święta. Już jest po świętach. Dzisiaj jest 30 grudnia, czyli jutro mamy Sylwester, jutro szampańska zabawa z telewizją u nas na spokojnie, więc Wam chciałbym życzyć udanej, wystrzałowej zabawy, kolejnego dnia, żebyście się obudzili rano bez bólu głowy oraz jeśli będziecie mieli jakieś swoje założenia na nowy rok, jakieś plany, to żeby Wam się to powiodło, żeby Wam się udało je zrealizować. A jeśli chodzi o nas, to jakie mam plany? Plany mam takie, że chciałbym ruszyć troszeczkę z tym warsztatem, w którym nic praktycznie nie zrobiłem. I zaraz pójdziemy sobie do tego warsztatu, Wam szybciutko pokażę, co tam się zmieniło, chociaż niewiele się zmieniło, no ale coś tam już się dzieje. Jeszcze na początku tego roku mam parę dni wolnego, więc chciałbym troszeczkę dla Was ponagrywać i ruszyć, ale to jak już będziemy tam, to Wam opowiem. No i kolejne rzeczy to oczywiście będziemy razem, mam nadzieję, że razem będziemy przycinać drzewka, bo teraz jest czas na to, żeby to zrobić. Na pewno będziemy sadzić, siać, także z tego filmy też na pewno się pojawią. W zeszłym roku troszeczkę, w sumie w tym roku się za bardzo to nie udało, ale teraz chciałbym Wam troszeczkę więcej tego pokazać, ponagrywać. I takim ambitnym planem, celem, oprócz tego warsztatu oczywiście, jest to, że może chcielibyśmy ruszyć trochę z remontem domu, ale też nie wiem, czy to się uda już. Nie wiem, czy to się uda zrobić już w tym nadchodzącym roku, bo materiały są bardzo drogie.
Więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No ale <clears throat> jestem pełen optymizmu, także wydaje mi się, że coś uda się zrealizować. Oczywiście na pewno będziemy robić różne przetwory, także jeśli będziecie ciekawi, to serdecznie Was zapraszam, zrobimy je razem. I idziemy teraz do warsztatu, szybko Wam pokażę, a potem jeszcze wrócimy, zrobimy małe podsumowanie. Także zapraszam. No i witajcie ponownie, robaczki moje kochane. Jesteśmy już na naszym przyszłym warsztacie. Mam nadzieję, <laughs> że już niedługo. Nie wiem. No ale nie jest to sprawa priorytetowa. Ale chciałbym troszeczkę już tutaj podziałać, ponieważ jak już tu będę miał coś zrobione, to będę mógł tutaj robić rzeczy, które mi są potrzebne. Tutaj też powstawała ta wiata na drewno, którą widzieliście, także no jest to fajne pomieszczenie, jak pamiętacie może z początku zeszłego roku, kiedy Wam nagrywałem, no tutaj mam 30 metrów i no oczywiście za dużo się nie zmieniło, ponieważ no nie miałem czasu, nie miałem kiedy tego robić i nie skupiałem się na tym. Zostały zburzone wszystkie te murki, które tutaj były. Zdjąłem podłogę i cegły, które zdjąłem, zostały stąd wyniesione. One są odłożone, będziemy coś z nich fajnego na pewno robić. Udało mi się zakupić jakieś tam drzwi. Zaraz Wam z bliska pokażę. Udało mi się zakupić jakieś tam drzwi, okno, które będzie tutaj na tą ścianę, czyli drzwi i okno z tej strony. Udało mi się to zakupić i tak naprawdę no dużo więcej nie zrobiłem. Skułem tynki z sufitu. Stawiam na to, że tutaj będzie goła cegła. Te teowniki, które tutaj idą, będą przeszlifowane, pomalowane na czarno. Szpary uzupełnię przy teownikach silikonem czarnym i w momencie, kiedy tutaj wyszlifuję ten cały sufit, to pouzupełniam braki w spoinach i tak naprawdę zaimpregnuję tylko tą cegłę i wydaje mi się, że to będzie fajny efekt, bo już tutaj jedną część tak lekko przeszlifowałem, już widać, że jest w porządku. Zaraz Wam to wszystko pokażę. I co jeszcze? No nic więcej tutaj się nie działo, ale mam nadzieję, że już teraz ruszę. Teraz jeszcze na początku roku będę chciał dla Was zrobić taki film z tych sufitów. Może uda się te sufity przez tydzień czasu zrobić. Zobaczymy, jak to będzie. Też bez ciśnień. Nie ma co tak na wariata robić, nie ma co tak szybko robić, bo potem człowiek się wkurza, że o czymś zapomniał albo coś źle zrobił, także wszystko na spokojnie. Dobra, biorę aparat i pokażę Wam z bliska, jak to wygląda na przykład ten sufit tutaj. Możecie śmiało pisać, co o tym myślicie, czy to jest dobry pomysł, czy zły. Moim zdaniem jest dobry, ale oczywiście jeśli będziecie mieli jakiś lepszy pomysł, to śmiało piszcie. Bierzemy się, już Wam pokazuję. No i co, no tutaj mamy takie drzwi, które zakupiłem. To są drzwi w kolorze jakimś tam brązowym.
Takie drzwi chyba setki. Szerokość. W jakiejś tam promce kupiłem. Także wydaje mi się, że będą spoko. No i takie okienko. Oczywiście wszystko jest <laughs> w pajęczynach. Ale takie okienko też wydaje mi się, że to będzie fajne. Jedno z drugim to gdzieś tam kupiłem na OLX-ie czy na jakimś innym tam serwisie. No te wszystkie cegły tutaj widzicie, mureczki zostały usunięte. O, tutaj moja super krajzega. Mogę wam pokazać. Ale działa. Wszystkie murki, które tu były, zostały usunięte. Podłoga zdjęta. No i ten sufit. Zobaczcie. Tak to wygląda już po takim oszlifowaniu. Ta jedna część. Moim zdaniem jest to fajne, bo do tego tylko te owniki, które tutaj idą, wyszlifujemy i pomalujemy jakimś tam kortaninem na rdzę. I to może być fajny efekt. Czarne TT i czerwona cegła pomiędzy. Ona jest teraz jeszcze zapylona, także jak ją umyję i zaimpregnuję, to odzyskamy ten czerwony kolor. Mam nadzieję. Tutaj jak to skułem wszystko. Te tynki. Więc też jest ok. Troszeczkę jeszcze tam muszę podkuć, bo była szafka jakaś. Także tutaj muszę podkuć. No ale tak to jest ok moim zdaniem. Także jak widzicie, coś tam zrobiłem, oczywiście niedużo. I też teraz chcę zacząć od sufitów, ponieważ nie będę miał tutaj dużych kosztów. Jest koniec roku, były święta, prezenty, te inne <laughs> sprawy i potrawy, także było na co wydawać pieniążki. I tutaj teraz na razie nie chciałbym za dużo pieniążków wydawać, więc w kolejnym filmie, to będzie film właśnie chyba z zrobieniu tych sufitów. Pokażę Wam, czym to będę robił, jakie to są narzędzia, proste narzędzia, ale to wszystko już Wam powiem, ponieważ na pewno już szykujecie się do zabawy sylwestrowej, już może dzisiaj robicie jakieś potrawy, a jak idziecie do kogoś na gotowe, to też bardzo fajnie. Kurczę, para leci, ja w samej bluzie stoję, ale na dworzu jest 7 stopni, także nie ma tragedii. No i co? No i jak widzicie, tutaj jeszcze dół będę wybierał, bo tutaj część mam wybraną, ale resztę będę wybierał, bo chcę mieć w tej chwili tak jak tu jest, czyli na gotowo 2,50 To znaczy po wybraniu 2,50 dojdzie posadzka, zostanie 2,30, chociaż tyle chciałbym mieć. Jest to taka chyba moim zdaniem minimum, żeby coś sobie obrócić później. No ale to wszystko będziecie widzieć w kolejnych filmach. Także tutaj z warsztatu dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas i zapraszam Was do domu. No i jesteśmy już z powrotem, jak widzicie, dużo się tam nie dzieje, ale coś już ruszyłem, także mam <laughs> nadzieję, że to pójdzie do przodu. I chciałbym Wam jeszcze raz życzyć udanej zabawy sylwestrowej, czy to w gronie rodzinnym, czy na balu. Wszędzie tam, gdzie będziecie, abyście miło spędzili ten czas. I niech Wam się lepiej wiedzie w tym kolejnym roku niż w tym, który właśnie mija. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. Jest dobrze, nie? No chodź tu, chodź. No chodź do mnie. No chodź. I żeby Wam się... Będziemy gadać? 3, 2, 1.